Kochani, witajcie w poniedziałek. No, że tutaj młot w następnym bloku nadaje, <laughs> to aż huczy tutaj. Witajcie, kochani, cieszę się, że jesteście, cieszę się, że ćwiczycie, cieszę się, że oglądacie i się zachęcacie, bo to o to chodzi. Kochani, gimnastyka jest prosta, łatwa i skuteczna i o to nam chodzi, żeby dobrze się spało, żebyśmy się dobrze czuli, żeby się nasze życie poprawiło, żebyśmy taki jakiś nadali sens. Czasem jest tak, że tkwimy w jakimś takim miejscu, stanęliśmy i mówimy, że już nic nas w życiu nie spotka. No to, kochani, spotkała was gimnastyka. Dobra, zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. No i machamy. Kij od szczotki jest, czy od mopa i machamy. Także no, podkład muzyczny mamy mało ciekawy, no ale cóż. Tak myślałam, żeby włączyć muzykę, ale to też nie o to chodzi, żeby się zagłuszać. Najważniejsze jest, abyśmy ćwiczyli, ćwiczyli. O, tak właśnie patrzę, bo mam jawor przed sobą, że już zaczynają się pojawiać żółte liście. No, tak jest, kochani. No, nie, no jeszcze jest taka 1/4 może, nawet nie cała, 1/5 powiedzmy tych żółtych liści. Jeszcze jest dużo zielonych. No, machamy, machamy kijkiem, kochani. Pamiętamy, że prostuje się nam sylwetka i to o to chodzi. Tak, cieszę się. A zapraszam na koniec, kochani, na koniec będzie filmik, jak zakwitł mój kaktus. No, jest po prostu nieziemski. To jest ten kwiat jednej nocy, ale kochani, on już raz kwitł w tym roku. I teraz, no, niesamowite. No niesamowite, bo to jest, posłuchajcie, kaktus, który normalnie jest w domu, a na lato idzie do ogródka. I on sobie żyje w ogródku swoim życiem. I widocznie to słońce tak mu służy. Od czasu do czasu deszczyk, to taka jaka jest pogoda. No chyba, żeby było długo sucho, no to trzeba go podlać. Ale on sobie tam sobie, mówię, żyje swoim życiem, sam dla siebie. I tak przepięknie kwitnie. I kochani, jak się pąki pojawiły, to jest mniej więcej takie maleńkie. Było widać, że to już są pąki, że to nie są przyrosty jako nowe młode kaktusiki. No to prawie 4 tygodnie. I zakwitł wczoraj, czyli w niedzielę, około godziny 16. Czyli tak na noc, czyli kwiat jednej nocy zakwitł na noc. O kochani, ale się naćwiczyłam. Hu, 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 hu. Się namachałam kijkiem. Dobrze, teraz, kochani, następne ćwiczenie, opieramy się o ścianę. I uwaga, będziemy podnosić nogę do góry. Palce obciągnięte. Raz lewa, raz prawa. Raz prawa, a raz lewa. Jeżeli potrzebujecie sobie przytrzymać, to też jest dobrze, bo gdzieś to, jak nie umiemy, nie ćwiczyliśmy, to zawsze można, o, przytrzymać sobie kolano. Łatwe, proste i przyjemne. A ile mięśni pracuje? O, ależ mamy piękną jesień.
No pięknie jest, kochani. To, że niektórych pięknie zalało, to już, posłuchajcie, inny temat. No tak, faktycznie jest, ale no to tu jest tak. Trzeba budować te zbiorniki retencyjne, nie oglądać się, że może będzie dobrze, prawda? Jak to jest, że czasem no trzeba być ostrożnym, trzeba przewidzieć. O, tak bym powiedziała. No ale to ktoś musi nad tym czuwać. To nie jest tak, że to my nie mamy gestii. Ja bym chciała nawet wybudować zbiornik retencyjny. To po pierwsze nie wiem gdzie, no na pewno jakiejś rzece. Nie mam ku temu ani zdolności, ani sposobności. Tylko trzeba właśnie wymagać, że jeżeli jesteśmy w gminie czy w mieście, gdzie jest taka możliwość, no to żeby iść w tym kierunku. No dla mnie to chyba najgorsze jest to, jak ktoś wydaje, jak miasto czy gmina wydaje zezwolenia na budowę domów na terenie, gdzie rzeka wylewa. O, to już jest dla mnie trochę lekka przesada, nie? No ale to każdy podejmuje działania, wie jaki jest teren. Jeżeli celowo buduje się na takim miejscu, no to już, kochani, no comment powiem, tak. No ale dobrze, wracamy, kochani, tu do naszych ćwiczeń. Okej, dobra. Teraz tak, troszeczkę się luzujemy. Ile kto może, ile kto da radę, jak komu pasuje. Chodzi o to, żeby tak troszeczkę rozruszać to nasze ciało. Jak robimy rano, to też jest super, bo się tak otrząśniemy z nocy <laughs> i będziemy mieli na dzień. Pobudzamy energię, o tak. A teraz to myślę, że można powiedzieć, że po całym dniu, tak jak ja po południu, to tak już jest takie wyrównanie energii. Bo już się pobudziłam, byłam w pracy, przyszłam, nie? <laughs> Okej, dobra, teraz jeszcze opukamy. No tak solidnie, dzisiaj minutę. A nie minutę, bo przyniosłam zegarek. Bo teraz to już taki rytm, kochani, wpadłam, że już tak bez zegarka, ale sobie pomyślałam, no nie, no jak ma być ćwiczenie jedną minutę, to niech będzie, nie? Troszeczkę tutaj. I przypominam wszystkim rano, że budzimy się, wyciągamy się na naszym łóżku i robimy sobie 4 palce pod pępkiem, masażyk, 4 palce nad pępek, masażyk. Pobudzamy nasze narządy wewnętrzne do pracy. Niech się dzieje, niech nie śpią, prawda? <laughs> Okej. Także okej, teraz jeszcze tutaj w łokciach. O, młot się wyłączył. No już taka pora, że już chyba starczy tego młota. To już, kochani, to nie jest 12 w południe, że szczyt tutaj godzin pracy. Dobra, podpaszki.
Czy główkę obstukujemy? Tak. Jak trzeba, zaraz obstukamy główkę, makówkę. A u nas, kochani, nie wiem, czy, posłuchajcie, czy o, ktoś może by się, ktoś może powie, czy w jakimś rejonie, gdzie mieszkacie, czy rośnie mak? Bo kochani, jak byliśmy w tym roku chyba, nie, w zeszłym roku, jak byliśmy w Czechach, bo często jeździmy, czy często, no dużo zwiedziliśmy Czechy. I posłuchajcie, nagle patrzymy takie, bo też jeszcze był niedojrzały, ale już makówki były, taki był czas wtedy. I kochani, wyobraźcie sobie, a to było pole makowe. Ja to pamiętam kiedyś z dzieciństwa. Jeszcze w ogródku siało się mak, zbierało się ten mak, no jadło się ten mak. A czy teraz jeszcze gdzieś, kochani, gdzieś w Polsce to jest? Dobra, jeszcze zostało nam pod kolanami. La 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 la. Hopsia, hopsia, hopsia. Witam Sylwusiu. Witam Anusia. <laughs> Anusia fajnie pisze, że no nie będę robiła tutaj ściemy, że ćwiczę, ale poćwiczyłam sobie, włączyłam, bardzo mi się to podobało. Włączyła sobie ostatnią sobotnią gimnastykę z muzą na dużym ekranie i sobie poskakała. Kochani, to o to chodzi, żeby się poruszać, rozruszać. Każdy ruch jest fantastyczny. Ania jeszcze biega, także to jest fajne. Dobra, kochani, no to się przekręcamy. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Raz, dwa. A kochani, tutaj między blokami to tak słychać. Tam na bloku na wprost. No nieraz widzieliście, bo tak czasem ustawiam kamerkę. A będziemy ćwiczyć, zobaczycie. Jest okno w dachu. No i tam no, mieszkają ludki, nie? Jest mieszkanie na poddaszu zrobione. No i tak siedzimy tu kiedyś wieczorem, tak słychać, woda leci. Ale gdzie ta woda leci? To u nas w wannie coś się zadziało. Kochani, jeden z okien jest łazienka. I wygląda na to, że wpuszczał chyba ktoś wodę do wanny, nie? Bo leciała i leciała, później się wyłączyła. O, no tak. To jest ten pion, gdzie są łazienki. <laughs> Jak to, kochani, słychać, nie? Ach, niby cisza, ale to tak, no bo to nas zaintrygowało, że jak to? No przecież słychać, że woda leci. No najpierw człowiek nie pomyśli, że gdzieś tam skądś z daleka. A to tutaj jednak echo troszeczkę niesie. No dobra, Magda, kręć się. Oglądaj do tyłu, co tam z tyłu. Bogusiu, ostatnio oglądałam te orzeszki, nie? <laughs> Babciu pyta się wnuczek babci, a skąd ty masz te takie orzeszki laskowe, takie dobre, skąd? No z Tofifi. <laughs> No ci się udał kawał. No właśnie pytanie, jak babcia obżarła czekoladę, a orzeszki zostawiła, nie? <laughs> Z Tofifi. <laughs> Ja się uśmiałam. Ale tak chciałam ci powiedzieć, Że masz taki, zrobiłaś intro, taki zrobiłaś, powiedziałaś pięknie dzień dobry, ale to tak słychać, tą radość w głosie. No przepięknie, no jestem zachwycona, naprawdę, no wow. Ale kochani, to jest tak, jak to tak człowieka wiele spraw, znaczy to tak dotyczy nas wszystkich, bo czasem jest tak, że jesteśmy zestresowani, tu się niby uśmiechamy, ale to jest to właśnie niby się uśmiechamy. Ale widać, że ktoś jest zgryziony, a jak już tak człowieka wszystko puści i ma taką radość w życiu, to i uśmiech, to wystarczy tylko spojrzeć i już jest cudownie, jest fantastycznie, to aż się chce, kochani, aż się chce. No to dobra, to teraz kółeczka ramionami. No zrobimy też jedną minutkę solidnie, żeby nie było. O, lubię tak, jak człowiek tak się narusza, narusza, to teraz jak tak rozluzuje te ramiona, to zupełnie. Tereniu, witaj. O. A ja teraz, kochani, jak to teraz była ta akcja z tymi powodziami, to popatrzyłam na mapę. Jak to są te rzeki, gdzie są, znaczy płyną, no bo tak, posłuchajcie, no tak mniej więcej człowiek wie, prawda? Ale jakie to są miejscowości? No to kochana, Tereniu, faktycznie, ty to tam koło tej Odry. No to faktycznie to jest to blisko, bo tam, gdzie ja, posłuchajcie, w Polsce mieszkam, bo tak to jest na Mazowszu Południowym. No my mamy taką jedną małą rzeczkę, płaski teren, do Wisły to ho, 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 jeszcze i kawałek, nie? No to taka jedna duża rzeka, to tak człowiek też nie zna tych problemów, no. O. O. Terenie i Monie też oczywiście pozdrawiam, kłaniam się niziutko szanownym paniom, Ulu, <laughs> Elżbietko, <laughs> Krystynę, <laughs> Olusie witam, <laughs> Anetkę. <laughs> No w ogóle dziękuję, kochani, że przybywacie. Bardzo mi się to podoba. Dobra, stajemy szeroko. Podoba mi się to, że tak się zwiększa krąg zainteresowań naszą wspólną, no bo wy też ćwiczycie, to się dzielicie i to jest piękne. A, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz. I głowa do tyłu. Raz, dwa, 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 raz, dwa. No i jeszcze 15 sekund. Dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
I koniec. I się, kochani, przeciągamy. O, raz, dwa. Przeginamy się tak do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery. Uff, jakie ładne takie chmurki niewielkie. O. Wczoraj w niedzielę była tak piękna pogoda. Kochani, tutaj u nas przepięknie, piękne, błękitne niebo. Bogusia nagrywa. Bogusia no Mazowsze. Piękne, błękitne niebo. Znajomi w Warszawie, piękne, błękitne niebo. Znajomi w Monachium pojechali na grzyby, znaleźli muchomory. Dzwonią. <laughs> Piękne, pytam się jak pogoda. Przecudna, piękne, błękitne niebo. No. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. I trzeba się cieszyć z tego. Raz, dwa, trzy, cztery. Także już pierwsze muchomory Amanita muscaria się pojawiły. I tylko tak na marginesie wspomnę, że owszem, muchomory są trujące, szczególnie sromotnikowe, te białe są bardzo trujące, bardzo. A Amanita muscaria, muchomor czerwony, w kropki białe, ale czerwony, nie pomarańczowy, kochani, z tego się robi leki. To dla tych, co nie wiedzą. Kochani, dobra. Bierzemy. Raz, raz. Dobrze, lecimy. Trzymamy się kija od szczotki. Kijka do tego. To jest kijek do sportu. <laughs> Jak to było kiedyś, taka audycja przy muzyce o sporcie, to teraz jest przy sporcie. No nie o muzyce, tylko przy sporcie o życiu. Humor mi się trzyma. Oj. 3, 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Raz, dwa, trzy. Kochani, cztery. I co? Zrobimy jeszcze parę przysiadów? Nie, jeszcze parę skłonów zrobimy. O, tych moich ulubionych. Najlepiej jak się wyłożę, nie? <laughs> Się nagra. I będzie komedia. No. Jak się Magda ćwiczyła i się wyłożyła. Aha, no.
Mariolu, dzień dobry. Witam Cię serdecznie. Jak tam remont już z głowy? Już po remoncie? No jeszcze 5 sekund i będzie minutka. I zmienimy nogę. Okej. I pamiętamy, żeby stabilnie trzymać się, opierać się o coś stabilnego. Zakwita raz, tylko raz biały kwiat. No i on w sumie nie tylko jeden raz zakwitł. Już drugi raz poszedł. I to jest ciekawe, kochani. Przez jedną noc pachnie tak. Ach, no ach, ach, pachnie, pachnie. Delikatnie, ale pachnie. No tak, królowa jednej nocy. Jednej nocy ogląda świat. Chyba Alibabki to śpiewały. Okej, kochani. I tym optymistycznym akcentem jeszcze na ostatnie ćwiczenie sobie siądziemy i parę skłonów. Raz, dwa, trzy i wyprost. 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 Kochani, życzę miłego wieczoru. Życzę pięknego dnia, jeżeli ćwiczeniem zamykacie. Zamykacie, mówię, Boże. Jeżeli tymi ćwiczeniami otwieracie dzień lub jak kto woli zamykacie, bo to zależy, no bo oczywiście jedni się ćwiczą wtedy, drudzy się ćwiczą wtedy. Najważniejsze jest, żeby podjąć wyzwanie, by ćwiczyć się codziennie. Także kochani, do jutra. Bożenko, do jutra. Pa! Dziękuję.
Kochani, przedstawiam Wam kaktusa. To jest kaktus kwiat jednej nocy, a też jest nazwa Echinopsis. No, posłuchajcie, może ktoś zna jeszcze jakąś inną.
Kaktus jest u mnie już troszeczkę, ale to są młode kaktusy. Ten dokładnie w tej doniczce zakwitł w tym roku już drugi raz. Te w skrzynce są wszystkie nowo posadzone w zeszłym roku i powiem Wam, że nie wiem, na ile to, że on wakacje spędza w ogródku, takie 2-3 miesiące jest w ogródku wystawiony, tak jak widzicie sobie żyje wśród tam innych traw i całego ogródka. I czy to pomaga, że on tak pięknie kwitnie? No bo normalnie później na jesień wraca do domu i zobaczcie, tu są te młode, nowe, posadzone w ubiegłym roku, tu jest jeszcze pąk i on zakwitł 22 września o godziny około 16. No i myślę, że tak będzie ostatnio był takie 2,5 dnia. Także ten kwiat jednej nocy bym poprawiła lekko, kwiat dwóch nocy. <laughs> Ale prawda? No jest przepiękny, przepiękny i te chwile, jak to warto uwiecznić te piękne chwile. Właśnie, żyjmy tą piękną chwilą i miejmy ją jak najdłużej w naszych myślach, w naszym sercu. Pozdrawiam.